Ja lecę do kombajnu, nie?
Szybki Maniek.
Siemaneczko mordeczki, witam bardzo serdecznie z tej strony Janowicki Rolnik Games, a to kolejny odcinek z Farming Simulator 2019 na serii Rolnicy Podlesie, a dzisiaj ze mną jest...
Szybki Maniek.
Dokładnie tak, moi drodzy, no i stara dobra śpiewka wróciła, jest ze mną Szybki Maniek, ja sobie do niego pobiegnę, zobaczyć, jak mu tu idzie to talerzowanie, bo tu widzę, że Ursusem już grzeje.
Idzie mi zajebiście.
Dokładnie tak, też tak myślę. Także dobra, to sobie Maniek będzie kończył to talerzowanie, co zacząłem w odcinku, w którym go wyrzuciło z serwera. Także ja sobie myślę, że potem zrobimy fajną, fajną miniaturę. A ja sobie tutaj chciałbym ten łuk. Dobra, działa, działa. Także chyba myślę, to jest walizna, nie wiem. To 13 tak jedziemy orką. Także dzisiaj akcja orka. Ja sobie będę orał zielonkiem.
Akcja uwolnić orkę.
Dokładnie tak. Także myślę, że jeszcze jest w planach kupno nowego ciągnika. Aha, w ogóle tak z nowej wiadomości to sprzedaliśmy z Mańkiem tego importowanego Ursusa, ponieważ on jest bardzo, <clears throat> bardzo słabo wyważony, ponieważ on strasznie się nim miotało na zakrętach, że o mało dzisiaj, żebym się nie wywalił.
Ja już nie wydachowałem chyba ze 5 razy, nie? To już było na...
No właśnie, to jest jakiś po prostu moim zdaniem, no ja nie...
I to nie była moja wina.
Także ja nie tworzę modów, ale uważam, że jako tester, jako gracz, uważam, że on jest źle wyważony, także twórca tego moda powinien przemyśleć nad wagą.
Także twórca tego moda chuj ci w dupę, nie?
Tak, kurde, gościu, wiesz, to nie Ja, tak serio, poważnie, jeszcze w ogóle druga sprawa.
Tak poważnie to chuj ci w oko, kurwa. Albo chuj ci w dziąsło.
Dobra, gościu, jak ty chyba jesteś mistrz talerzowania, nie? Dobra, w każdym razie...
Twórca modu, chuj ci w dziąsło, kurwa.
<laughs> W ogóle to była będzie mem roku, nie? Dziąsło, dziąsło. Dobra, nie możemy to o tym mówić, bo to jest... Dobrze, jeszcze nie zarabiam, bo by mi od razu ściągnęli demonetyzacja gościu i...
Jeszcze bym miał ten, pan Matczak. W ogóle wiesz o tym, że w ogóle Makłowicz ma swój kanał na YouTubie?
No co, chłopie. Ja jestem wielkim fanem pana Roberta.
Ale chłopie, na YouTubie.
Panie Robercie.
Widziałeś jego filmie?
Tak, widziałem.
Na Podlasie jechał, chłopie.
Proszę państwa, tutaj mamy pyszne, pyszne kotlety.
Ale nie, ale powiem ci, że na YouTubie to on tak normalnie raczej tak akcentuje, bo ma taki akcent w ogóle, wymowę jakby, nie?
Dokładnie. Tutaj jest schabowy, schabowy, proszę państwa, polski klasyk, polskich stołów, proszę państwa.
A druga sprawa, wiesz o tym, że pan tata Maty, czyli pan Matczak, ma ten swój kanał na YouTubie?
No, tego nie wiedziałem.
I on tam daje rady prawnicze. Dzisiaj oglądałem, czy prawnik, bo on jest prawnikiem, nie? I on dał taki temat, czy prawnik powinien jakby bronić pedofila, czy to jest po prostu zgodne jakby. Bo wiesz, skoro jest winny, wiesz, no, za ten czyn,
Jak jest winny, to po co go bronić, kurwa?
ale on tam wyjaśniał, ale w sumie nie oglądałem całego, tylko tak zagłębiłem, chciałem po prostu bardziej, jak mu idzie tworzenie na YouTube, nie? Bo się zdziwiłem, patrzę, że miałem proponowanych na główny, no nie? No i na główną dostaję po prostu, wiesz, może przez to, że ja matę, wiesz, ciągle śledzę, sami tam. Nieźle, nieźle się dzieje. A w ogóle dzięki mordeczki za miłe przyjęcie wczorajszego odcinka z Minecrafta. Mam nadzieję, że wam się te animacje co chwila się podobały, bo były naprawdę, starałem się bardzo te animacje nie za często, nie za gęsto, ale też tak w miarę, żeby były śmieszne, prawie do sytuacji. Także myślę, że się podoba. Kto jeszcze nie widział, to zapraszam serdecznie. Polecam sobie zobaczyć. I chyba tyle, coś tam ciekawego zobaczyłem na YouTubie. Nie, bo tak sobie dzisiaj oglądałem YouTube'a i tak właśnie patrzę, że tam matka, kurde. O czym to mówię?
Jeszcze jest burza o Superligę. Futrola dzisiaj oglądałem.
No.
No, wiesz, tam spór między UEFA a... No, musiałby się zagłębić.
Właśnie.
Za dużo gadania, musiał... Każdy, kto jest zainteresowany, o co chodzi, sobie...
Kosiu, masz 20 minut odcinka, to mogę.
Niech sobie chodzi. Nie, no to nie jest temat. To sobie wejdźcie na Facebooka, tam jest mnóstwo postów o tym.
Wiesz, tak nie interesuję piłką, ale kurde, tak tam jest plami.
Ale to zepsuje całą piłkę nożną, to tak to zrobią.
A, to nie wiem, to ja nie wiem, co to jak już słyszę te to.
Może po prostu najbogatsze kluby sobie zrobiły swoją ligę, a UEFA powiedziała, że każdy piłkarz, który tam będzie grał, to nie będzie mógł grać na Euro i na Mundialu.
Aha, no, już teraz czaję, bo to taka jakby w sensie kara za to, nie?
No bo UEFA, wiesz, jak im te kluby spierdolą, no to im kasa będzie, nie? No wiesz, to są kury przynoszące złote jaja.
No. A, bo Superliga to jest jakby ta jakby kąt,
No nie, UEFA ma Ligę Mistrzów, a te kluby się spiknęły to i sobie zrobiły swoją jakby tą ligę, sobie zrobić Superligę, tak?
ale to, no ale to.
To, wiem, no to tak samo jak masz...
A to nie UEFA. No jak te kluby im pójdą, no to im też pieniędzy ubędzie, nie?
No.
No bo...
Ale to tak samo jakbyś powiedział, że Fame MMA zabiera zasięgi KSW, a to nieprawda tak naprawdę, także uważam...
No ale tu akurat, ale dobra, no ale tu UEFA powiedziała, że jak taki Messi, Ronaldo i tam inni Griezmanny będą grać w tej Superlidze, to nie będą mogli grać na Mundialu albo na Euro.
No, w sumie wiem, to będzie ogromna strata i będzie to osłabienie drużyny.
Bo powiedz sobie Euro bez Ronaldo, albo Euro bez Griezmanna, albo bez Mbappé, albo bez kogoś, nie wiem.
Bez Lewandowskiego, no. No Roberta Lewandowskiego.
No albo Lewandowskiego, to będzie tam w Bayernie wygrał, no to kurde chłopie, no.
No kurde, no dziwna sprawa ci powiem, bo pierwszy raz to słyszę w sumie tą sytuację.
No ty pod kamieniem, kurde, mieszkasz.
Nie pod kamieniem go. <laughs> A ty tam w ogóle, co ty wiesz o raniu? Ja, tak serio, to jeszcze taki jeszcze informacja, jeśli chodzi o serię Rolnicy Podlesie, to tutaj...
Pewno więcej niż ty o Superlidze, kurde.
Także, no wiadomo, na pewno. Tak, w tym miejscu, gdzie jest tutaj tak jakby ten ugór, nie wiem jak to nazwać, no tutaj są, w tym miejscu, gdzie tutaj stoję, już robiłem przymiarki z architektem. Będziemy właśnie z Mańkiem tutaj przymierzać się już za nasze zarobie, ciężko zarobione. Na pewno jeszcze na skup gdzieś pojedziemy na koniec sezonu. Jak nie będziemy nic tutaj robić, to pojedziemy na skup. I chyba tym akcentem wtedy zakończymy sezon i następny na wiosnę już chyba zaczniemy już od prac budowlanych. No szykuje się mordki dość grubo, bo może prawdopodobnie będzie dużo tutaj jeżdżenia, wywożenia ziemi. Na pewno to będziemy robić własnym transportem, no bo szkoda mi tutaj płacić hajsu za dodatkowy wywóz ziemi i tak dalej. Także na pewno tutaj Maniek będzie, może nawet jeszcze od sąsiada pożyczymy koparkę, bo prawdopodobnie, no co, mi chodzi tylko, żeby tu wjechała ekipa, która tu będzie po prostu stawiała.
Ekipa, o, ekipa.
A w ogóle gościu, nie wiem czy widziałeś w tym filmie Q&A, jak zrobiłem taką jakby tą nalepkę, jak mówiłem czy tam o tych lodach ekipy, czy jadłem, no nie? Pytanie.
No.
Ja tam dałem te, że za chwilę jeszcze będzie harnaś ekipy, nie? Coś o harnasiu ekipy?
Nie.
<laughs> No. A w ogóle polecam ci obejrzeć sobie kanał Bez Sens, no nie? Potem co animację robi, tak samo jak Beczka czy tak dalej, no nie?
No, no.
No i on dzisiaj zrobił taki odcinek, że wszędzie ekipa, chłopie, zjechał na stację benzynową. Poproszę mi zatankować za 5 dyszek, nie? Tam zwykłą to benzynkę, no nie? A ten gościu mówi, ale benzynkę ekipy i tam płacę 1000 złotych, nie? Benzynka i tam olej napędowy ekipy, nie? Chyba wszędzie, ekipa w radiu, wiesz, gościu tylko przełącza stację w samochodzie, tam o, ekipa, ekipa, o, ekipa.
Obecnie.
No to nieźle, gościu.
No wszędzie, że wiesz, cały świat po prostu opanowany przez ekipę.
No wiem.
Ja w ogóle teraz dużo właśnie widzę, że ja sobie lubię obejrzeć animacje, ale naprawdę dużo ludzi właśnie zaczęło tworzyć kanał z animacjami, powiem ci szczerze. Zrobił się jakiś pod koniec, nie, może nie pod koniec. O, ale bardziej w tym roku, no można powiedzieć, że od początku tego roku stał się hype na animacje, nie? Jakby robienie animacji, pasty w ogóle, ale w ogóle dużo, dużo, dużo ludzi bierze to z internetu, te pasty, nie? Bo oni to przerabiają w film. Ale w sumie fajny content, powiem ci, ciekawy. Klika się to. A ja bym sobie osobiście wolał, wszyscy pytają, czemu dalej nagrywasz ciągniki, czy coś będzie innego, nie? No w sumie to Minecrafta jeszcze, nie? Co o tym sądzisz?
No ja bym jeszcze mógł w Metina pójść.
Kurde, ale tak osobny taki let's play z tego, z Metina?
O, stary,
Albo na live'ie powiedzmy.
stary, dobre czasy by się przypomniały.
Chociaż na live'ie byśmy sobie pograli, bo ja na live'ie dużo gram. Gry, które są, wiesz.
Ja bym cię podekspił, nie?
No w sumie, no można pomyśleć nad jakąś właśnie grą z dzieciństwa, bo ja właśnie w ogóle muszę kumpla z roboty, bo on taki jakby strategii.
A teraz wraca hype na Metina.
W ogóle też muszę sobie coś, bo kolega mi w pracy mówił o grze takiej podobnej do Twierdzy Stronghold, tylko taka troszkę bardziej wciągająca, bo tytułu mi zapomniałem podać. Podawał mi to.
Ja jeszcze gram w Lola, nie?
Ale to ja w LoL'a właśnie dużo grałem teraz, to grałem. Chyba nawet z tobą też coś tam mi się kiedyś zdarzało zagrać.
No ale to trzeba, ja rankedy cisnę, nie?
A ja właśnie nie wiem czemu, ja rankę w ogóle nadal nie mogę, tak ci mówię. Kurde, ja nie wiem o co chodzi.
No masz jakiegoś bana masz na łoty.
Mam?
Bana jakiegoś dostałeś, albo no bo to jest niemożliwe, że masz 30 level, nie możliwe.
Ale gościu, ale ja w ogóle od początku jak mam to konto, to ja mogę grać. Kiedy wbiłem 30 level, to na co mogę być banan? Dożywotnio? No, wtedy.
Nie wiem, no ale to coś mogłeś zrobić, bo jakieś przekleństwo napisał, albo dostał jakiegoś, kurde.
Ale no w sumie sami tam dużo na czat.
No to dostałeś perma bana, no i dziękuję bardzo.
Ale gościu, to takie coś rzeczy mogą być? Normalnie, że jak sobie ten, czy to...
No za przeklinanie, za obrażanie, za pisanie ES, takie to dostaniesz bany do pleców.
A to są takie dożywotnie bany, czy takie chwilowe?
<laughs> Mogą być dożywotnie.
A to już chyba wyjaśnię dlaczego. <laughs> No kurde.
Mogą ci konto usunąć.
No nie, to konta...
Chyba.
A w sumie chyba jedno konto mi usunęli, bo ja miałem chyba kiedyś inne konto.
No ty pewnie ciśniesz po ludziach na czacie. No,
Gościu... Ale inni dokładnie to mogą cisnąć, nie? Gościu, ja tylko...
no to dostają bany potem, bo się reportuje potem. Obrażanie, obraźliwe słownictwo, bo nie dość ci zreportował, no i dziękuję bardzo.
Dużo osób mnie reportuje w ogóle. A nie wiem, bo tak...
No to no i
Ja bo czy... Ja nie wiem, czy mnie reportują, bo dużo osób pisze na czacie, że report, a za grę. Dużo osób, że za grę jakby mnie. Samą grę.
ja reportuję głównie za to, jak ktoś ma negatywne nastawienie i ma wyjebane i celowe umieranie.
Ale ja w ogóle nie...
I to jest dwa powody.
A to ja nie reportuję w ogóle.
w LoLu, ale generalnie chyba reasumując, jeszcze dużo osób mi na czacie pisze, że report, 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 report lux, report, report, report.
Ja będę kończył zaraz to pole.
A, luzik, mamy 12 minut odcinka, także można sobie lightowo. Nie wiem, co masz tam jeszcze? Ty, a za chałupą myśmy tam to pole robiłeś, czy nie?
Chyba tak.
A jak nie, to ci podpiąłem. Podpiąłem. W każdym razie masz pług tam pod wiatą, także możesz sobie albo porać, albo stalerzować, jak tam woli.
No, jeśli się zmieścimy w czasie, nie?
Pewnie mamy łopy dopiero, nie, nawet jeszcze nie mamy 13 minut.
No ale jeszcze tu mam kawałeczek kultywacji.
To zaczniesz, to najwyżej zaczniesz, a potem najwyżej skończymy na którymś odcinku.
To masz taki mały kawałeczek tu mam.
W następnym odcinku zaczniemy.
Ale ten Ursus jest za słaby do tego kultywatora.
To jest brona talerzowa. Tu?
On tak się ślizga się, kurde.
Tak? A myślałem, że on taki masywny jest. Myślałem, że może wiesz, ale ten agromasz chyba nie jest aż taki masywny. Ciągnik jest dość mocny.
W sensie, że on tak leży, jedzie, bo jedzie, ale męczy się.
Ale może nie jest jakoś uszkodzony. Może też wiesz, bo jak uszkodzony jest, nie, ten zielony pasek koło przed
Nie, no jest praktycznie cały pasek zielony, ale on tak boksuje strasznie.
to nie wiem, no to może po prostu wyważony, albo po prostu właśnie konie mechaniczne się nie zgadzają, no i to też może.
W ogóle ostatni raz mnie wywaliło, wszystko mi się... Nawet się nie pożegnałem na odcinku, mnie wypierdziczyło.
A, no. Wiem. A ja chyba nawet ci wtedy chyba mówiłem, że bo ty tam coś mówisz o tym internecie, ja ci mówię, że się pożegnaj, coś tam, coś tam, ale ty tam coś tam długo zwlekałeś z tym pożegnaniem i cię pyk. A dokończyłem odcinek.
Nie no, jechałem kultywatorem tak teraz i nagle jeb, kurde, dziękuję. I potem mówiłeś, że potem tam tylko traktor został po mnie taki.
Ale ja dokończyłem. No, widzisz? To była kara za to, że tak, żeś tak driftował tym Ursusem po tym polu tam wtedy.
I on tam potem został sam traktor zapalony, po mnie nie było.
No, nieważne, że gościu wywalił ciągnik. Nie, to gdzieś wywalił ciągnik, czy tam nie wywaliłeś na tym?
Nie no, jechałem tu tym polem i no na tym polu wywaliłem, no.
Ale tam, na tym polu cośmy kupili tam na tym. No wiem, no i żeś tam dostałeś za to karę, nie? Od internetu.
A, gdzieś widział kary.
Żeś zbugował internet, gościu.
Dobra, ja skończyłem to pole.
Dobra, to jedź tam na to pole numer 19, czyli za chałupą. No. Obok chałupy, no jak tam mówię, jak zwał, tak zwał.
Dobra.
Ty, ale w ogóle, no powiem ci, nieciekawa sprawa z tą Superligą, ci powiem. Także ja nie zagłębiałem się w ten temat, bo to tak samo jakbyś gadał o patoreakcji Maty, bo to jest taki dość śliski temat. O kurna, gościu, dobrze to, że mnie cofał, bo bym zawadził. Jezu, ciśnie, bo przyczep nie zdejmij.
No, co ty w ogóle, gościu, robisz? Czemu tam jedziesz? Czy mogłeś jechać normalnie tą ścieżką? Tam cały czas prosto. Wiesz o tym czy nie?
No, ale wiesz.
Tam tylko czujesz. Chyba, że chciałeś go jeszcze, nie wiem, talerze naostrzyć. To tak za tempę. Ty, ale w ogóle powiem ci, że czasami jeszcze oglądam sobie taki kanał, pewnie na pewno kojarzysz, bo cała Polska kojarzy ten kanał, tam dużo osób też się zgłasza ze swoimi materiałami. Top Ham, kojarzysz?
Co?
Top Ham.
Nie, nie kojarzę.
Jak to gościu kojarzy? No,
Nie kojarzę, no. No mówię ci, że nie kojarzę, to nie kojarzę, no.
to ci mówię, to jest taki kanał związany z tematyką ogólnie kamerek kierowców, no nie? Takie chamskie sytuacje, po prostu sama nazwa jest Top Ham, czyli po prostu chamskie zachowania.
To ja nie muszę oglądać tego kanału, bo jak jadę do roboty, to on non takie nerwy.
No wiem, a to jest normalne, gościu, ja też, ja szczególnie jak wracam z roboty, bo jak do roboty to jadę, to jeszcze tak dzisiaj...
Ty jeszcze mało widział, chłopie. Ja już byłem, na Bieszczad się jechało i to różne, na autostradach to się takie cuda się dzieją.
A, no to wiesz. Znaczy ja widzę takie...
Dwa tiry się wyprzedzają, kuźwa, na odcinku 4 km, żaden nie odpuści, opie, i jadą, kurwa, blokują dwa pasy, no jebańce, kurwa.
No wiem, ale ja to tak, ale to z dziecka, jak od dziecka, jak na Tychy się jeździło, pamiętam, że takie sytuacje to pamiętam. To było takie denerwujące, triggerujące, albo te tiry cisną, chłopie, niby, że wiesz, on cię wyprzedza tym tirem, ale potem ty jesteś szybszy niż on, nie? Potem wiesz.
Jak tam czas?
Wiesz co, mamy dokładnie 17 minut.
No to zaraz będziemy.
No, a kończymy powoli, będziemy właśnie się zbierać z tematem, bo jeszcze chcę to zmontować. Nie wiem, czy dzisiaj to jeszcze będę mógł chyba zmontować, czy nie?
Ty robisz daily, nie?
No, powiedzmy, że takie pseudo daily, bo w sumie jeden dzień odpuściłem, bo w sumie ponagrywałem sobie już nawet za bardzo te swoje serie, jak tam widziałeś. Może, bo nie wiem, czy tam widziałeś, czy nie.
I o mnie zapomniałeś, musiałem się odezwać.
No nie, bo ty tam mówiłeś, że miałeś dużo spraw do załatwienia, także ciągle coś w trasie.
A tam.
Gościu, tam ciągle w trasie byłeś, no to ci ten, to sobie odpuściłem, żebyś po prostu nie na żywca nagrywałeś.
No bo ja żyję, kuźwa, nie, no no life.
Gościu, co ty tam wiesz o No Life? Ja nie jestem No Life, gościu. W każdym bądź razie, wracając do tematu.
Level Metin sam się nie wbije, no.
No właśnie, ale wiesz, o co chodzi. W każdym bądź razie
I rankedy też same się nie zagrają.
ja w ogóle multiplayer trzeba nagrywać na spokojnie, bo to tam wiesz, trzeba wszystko przygotować i tak dalej. A poza tym ja sobie ponagrywałem. Jeden dzień odpuściłem, bo w sumie czekałem aż na weekend, bo w sumie weekend obiecałem Q&A, także mi się, wiesz, wykończył content, ten farmingowy, no i w sumie mogłem jeszcze w piątek nagrać tego, 17. Moja gospodarstwo w przyszłości, zapomniałem w sumie o tej serii.
Także właśnie może w sumie jutro, jak ten, nie wiem, może jutro sobie nagram to w przyszłości, a w środę albo w któryś tam dzień może znowu powrót tej serii, nie?
No, w środę możemy nagrać.
Dobra. Tak tylko tam ci pasuje, nie? Że ja sobie zrobię jeden przerwy,
Jutro mi nie pasuje, w środę mi pasuje.
a w ogóle jutro jesteś tam, to w ogóle jesteś całkowicie tak dostępny, tak?
Jutro w ogóle.
Okej. Okay. Co, w trasie jesteś jutro?
Nie.
W każdym razie, jak jutro nie będzie dostępny, to w każdym razie sobie nagram spokojnie o 17, nadrobię sobie na gospodarstwo w przyszłości.
Po prostu jutro w ogóle nie będę na kompie siedział, więc...
No to luz, luz, no to akurat mi nawet to pasi, bo w sumie ja sobie spokojnie sobie nagram.
Dobra, żegnamy się, co? Powolutku.
No nie, dopiero jeszcze 18, także jeszcze spokojnie zdążę jeszcze wyjawić.
Ja już kończę to pole.
O, to prawie skończysz po pole, gościu, tam 21 minut oba to tam nie jest, tego tam nagrywa 20 minut. Żeby się widzowie nie męczyli, bo sami naprawdę widzę, że... A w ogóle patrzę na moje statystyki, powiem ci, że jestem w szoku, bo naprawdę wzrosła jakby liczba minut oglądnięcia jakby. Łącznie chyba miałem 2000 obejrzanego jakby w sensie czasowo, a tak to przeciętnie no oglądałem więcej niż po minucie. Większość to przeciętnie u mnie była, oglądalność moich filmów to była minuta. Te moje filmy nie są jak te tam te filmy czy tam po minutę co trwają, tylko moje filmy trwają no wiadomo dłużej. Ale to wiesz, ludzie muszą się oswoić. Ale w ogóle mi się wydaje, że to jest dość ciekawe zdarzenie, bo ja mam 525 filmów, to będzie 526 czy takiego. Przy czym mam 500 subskrybentów, czyli ilość filmów się zgadza, czy tam ilość subskrypcji zgadza się z ilością, aczkolwiek no nie do końca, bo można mieć 500 filmów, a można mieć już, nie wiem, 500 subskrybentów, tak powiedziane, no ale
No ale ciekawe jak, że to jest, że raz przybywa, a raz ubywa tych subskrypcji. Mnie to bardzo ciekawe.
no właśnie, nie wiem, czasami, nie wiem, bo chodziły takie teorie, to jeszcze rok temu nawet ci tłumaczyłem tym widzom, to chodziły takie teorie, że czasami YouTube weryfikuje jakieś subskrypcje i on tam to zabiera, nie?
No albo ktoś się bawi po prostu, jakiś pedał jebany subskrypcjami, kurwa.
A czasami tak są, że wiesz, jeden materiał to tam jest profit, to mówi beczka, a drugi to brak profitu. Tak? Nie, no tam,
Pamiętaj, jeśli bawisz się subskrypcją, to chuj ci w dupę, kurwa.
no bo wiesz co, bo nie wszyscy właśnie tak mówią te traktory, no ale wiesz co, ja się na tym może nie wychowałem.
No to niech kurwa nie oglądają, jak nie lubią, to po co oglądają? No to niech idą na inny kanał, gdzie nie ma traktorów.
No właśnie, ale bo oni wszyscy, bo oni tam wiesz, mają Among Usy i tak dalej, mi proponowali też.
Kurwa. Zbulwersowałem się. No niech sobie oglądają te gówna pierdzielone. No nie.
Ale wiesz co, ja powiedziałem, że nie będę.
Zbulwersowałem się, przeokropeczny.
Ja nie będę nagrywał Among Usów, bo mnie to nie interesuje na ta gra, nie?
Dobra, ja skończyłem, jestem zdenerwowany, muszę iść.
Dobra, mamy 21 minut, gościu.
Zdenerwowałem się.
No, także denerwującym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dobra, ja tu wysiądę.
Nara.
Także mordeczki, więc co? Łapkujcie, subujcie, ewentualnie komentujcie i na razie trzymajcie się do następnego odcinka. Elo, elo.
Nara, cfele.